Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Make up the crew in the area. Still love you like that.
Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was w kolejnym odcinku, świeżo po zalogowaniu. Tak jak widzicie, zombiaczki jeszcze nie wiedzą, że tu jestem. Ale jak tylko tupnę parę razy... No właśnie. O matko. Troszkę ich dużo dzisiaj. Oj, oj. <laughs> Dobra, no to tak. Jaki jest... O matko. Strażacy też są twardzi? Nice. Plan na dziś? No to tak, kontynuujemy zbieranie rzeczy. Na to, żeby zbudować w końcu coś konkretnego. Co mam na myśli poprzez mówienie konkretne? Na przykład skrzynki na rzeczy, na przykład sleeping bag, czyli śpiwór... A, to notatka. Śpiwór, który może się nam przydać, a przyda się na pewno. I tego typu rzeczy. Prosiliście, bym kręcił każdy krok, więc oto jestem. Jeżeli serio chcecie, nie ma sprawy, postaram się jedynie przewijać mniej ciekawe momenty. Pum! Żeby po prostu nie było troszeczkę jakby to nudno. No, wooden shield. To może być spoko. Okej, to weźmiemy ze sobą. No to był dopiero progamer, popatrzcie sami. Kurczę. <laughs> Spać z komputerem. No space. Już. Szybko poszło. Dobra, zobaczmy, co my w zasadzie mamy ze sobą. Mamy mapę. Shells. O, dobra. To na razie się nam nie przyda. Z tego można by coś niecoś skraftować, no nie? Craft i z powrotem proszę. Jedynie co to tak, to może tego od razu użyjmy. Kolorki? Troszkę? O, troszkę niedużo, ale okej. Może być. Mamy tu jeszcze coś ciekawego? No nic, oprócz jeszcze Hemilite i can. No tak, jeszcze butelka i będzie. Coś można z tym już zrobić. A mam na myśli manierkę, tak. Oczywiście pamiętam dobrze, mam mówić manierka, nie bidon. Tak, pomimo, że przeznaczenie w zasadzie jest to samo.
To się przyda. Equip. Pomimo, że manierka i bidon mają w sumie te same funkcje, dobrze. Będę mówił tak, jak chcecie. <laughs> Co tu mamy? Moldy coś tam. To się nie przyda jako broń. To prędzej. Tak, będę mówił, że to manierka. Jejku, czy ja się już w ogóle zaczynam powtarzać? Ja się strasznie skupiam, żeby mnie nie zabiły znowu te zombiaczki. Tak, dźga mnie prosto w oczy. To jest coś ładnego. Firex. Może nawet lepszy niż ten, który mam, ale... O, okej. Ale zostaniemy przy tym, bo mam pewność, że tu pozbieramy sobie przynajmniej drewno, czy coś. Co my tutaj mamy? Sleeping bag! O tak, ludziska, mamy sleeping bag. Nareszcie chyba ustawimy sobie spawn. I to będzie pierwszy krok w przyszłość. Czy tu jest coś ciekawego? Bolts. Jeżeli znajdziemy jeszcze scrap metal i troszeczkę drewna, będzie można zrobić bodajże, żeby nie skłamać, skrzynkę. Nie pamiętam, czy jakoś się to specjalnie nazywało, ale tak, to będzie skrzynka. Hej, wiecie co? Idzie już wieczór. Tu jeszcze widzę jakieś zombiaczki, coś tędy, coś się tam przemyca. Nie wiem, gdzie by można zbudować teraz bazę. W zasadzie moment, mamy naszą śliczną mapunię. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. Czy my jesteśmy tym czerwonym krzyżykiem? Serio? No dobrze, uznajmy, że to wszystko jest ok. Czyli tak, moglibyśmy się zbudować gdzieś indziej, ale spoko, w razie czego taki sleeping bag możemy sobie jeszcze kiedyś zrobić. W ogóle co ja mam jeszcze za pukaweczki? Aha, tego gościa, tego gościa i tego gościa, dobra. Sleeping bag. No to zróbmy tak. Equip. Nie wiem, czy będziemy mogli go potem zebrać. Mam nadzieję, że będziemy. Chociaż wiecie, jak to bywa w grach. Okej, tu jest sprint na shifcie. Ostatnio sporo pograłem sobie w Skyrim, tak. Przez ostatnie 3 dni maniaczyłem? Bodajże tak. I zacząłem, wiecie, budować tam swój dom. A to z dodatku Heartfire, coś tędy. Okej, gdzie by się tu...
Myślicie, że tu będzie dobre miejsce na zbudowanie się? Ja myślę, że nie najgorsze. Do sklepu niedaleko, takie tam. No dobra, co? Pierwsza rzecz, tak? Sleeping bag. Kładziemy. F. Przepraszam, to wszystko. No serio? Ja myślę, że będę mógł się przespać. Nie, po co spać? Jest kawa. Napij się kawy, to ci dobrze zrobi. O, come on. Dobra, pobuszujemy w takim razie w tym mieście. Jeżeli znajdziemy coś ciekawego, będę szczęśliwy. O, i to będę bardzo szczęśliwy. Musimy przede wszystkim ściąć trochę drewna, no nie? I znaleźć scrap metal. Dobra, jeżeli nie znajdziemy scrap metal, no to nie zrobimy skrzynki. W razie czego możemy się tu wycofać i pościnać drzewa. Co tu idzie? Cześć. Nie chcę cię tu. Sio. Wiecie co? Ja się troszeczkę wycofam. Tak troszeczkę, troszeczkę. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie zje. Zobaczmy opcje graficzne. Bo wydaje mi się, że może gdzieś tu jeszcze jest jakaś... No nie, nie ma takiej jakiejś opcji. Wiecie co, przełączałem to teraz i nie widziałem zbytniej różnicy. Tak, tu będzie problem. Dobra, no to dobra. No to dobra, dobra, dobra. Za dużo dobra. Wiecie, ja tak robię, jak się powtórzę kilka razy. <laughs> Taka mała tajemnica. Oj! Idź sobie. Nie chcecie. Sio. No nie no, panie policjancie. Ach. Zaraz zdobędę gwiazdki i będą mnie gliny ścigać, albo czołgi. Hi. Jak w GTA, czy coś. Albo Saints Row! Sio, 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 sio. Sio. Jeśli chodzi o mnie, wolę Saints Row. No zdechnij. No. <laughs> Więcej się tam troszeczkę dzieje, nie wiem, mi to jest ciekawsze. Ale wiecie, teraz tak opowiadam, bo jest ciemno. Wiem, że mało widzicie. Ja będę wam opowiadał teraz bajki. Na dobranoc. A jak nie na dobranoc, to po prostu, żeby was zanudzić, tak. <laughs> O, kolejny zombiaczek, przyjemniaczek, cześć. Okej, ty już nas nie będziesz prześladował. Co mamy tu? Mamy berettę, proszę bardzo. Mamy ładny kapelusz. Hej, czemu go nie weźmiemy? Weźmy go.
Aha! Nie dość, że nie ma spodni, to ma piękny kapelusz. Tak, jeszcze. Tylko znaleźć jakąś paradę, chociaż o takich tu mało. Znaczy, takich tu nie mało w zasadzie. Au! No serio? Drasnął mnie. Ej! No come on, ja się tak starałem. Tak się starałem, żeby było kolorowo. A ty to wszystko popsułeś. O ile to byłeś ty, a nie ty. Za dużo was. <laughs> Już się zaczynam gubić. O matko. Mhm. Tak. Jeszcze ty. Matko, ile ich tu jest. O, co jest tutaj? Chocolate bar. Coś do zjedzenia. Zawsze spoko. W sumie, czemu nie? Equip. Zjedzmy puszkę. O, dobra puszka. Nie ma to jak puszunia. Bardzo dobra puszunia. Gas can. Nie wiem w ogóle, po co to noszę, ja samochodu jeszcze nie mam. Moldy bottled water. Moldy juice. Moldy tomato. O, cola. Mhm, pogryźmy kolejną puszkę i powiedzmy, że się czegoś napiliśmy. Chocolate bar. Bar, bar, bar. Weźmy sobie. Moldy milk. Nie, to mnie nie interesuje. Mapę siomi z tą mapą. Mhm. Kolejny. O, wiecie co, ja już mam taką małą padakę. Ja się troszeczkę zaczynam bać tego wszystkiego. No come on, nie chcę znowu zginąć. Meat. Zobaczmy. Czy wy coś tu macie? No rar. Cześć. Boję się tam wejść. Co to jest? Surowy bekon. W dodatku biały. Myślę, że surowe, białe rzeczy raczej nie są jadalne. Ale to wiecie, taka moja teoria. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Pam. Aha. Okej. Nie no, jeszcze dwa. Mam nadzieję, że to już koniec. Wyrżnąłem chyba całe O! Miasto. Ja tak może będę stał i będę się tylko rozglądał na lewo i prawo, czy coś już nie idzie. Ile was się tu respi? O, to było chyba w ostatniej chwili. Muszę bardziej uważać i brać je na dystans. Chciałem sobie... Oj! Miałem wrażenie, jakbym miał laga. Tylko że to nie jest serwer, więc...
Już? To nie jest serwer, tylko... No w zasadzie dobra, hostuję sobie tak o. Używam tej opcji, bo grałem jeszcze przed momentem jak opcja... No, Colt. Kurczę, muszę przestać się rozglądać. Jak opcja zapisu na różnych poziomach trudności była dostępna, wtedy zacząłem, tak? Czyli nie chcę utracić tego zapisu, więc po prostu gram na ustawieniach, jakie miałem. Póki co działa. Jak widzicie, cały czas mamy ten sam save, tylko już padliśmy raz czy dwa. O, come on, ile ich tam jest, matko. Oh, dobra, musimy znaleźć scrap metal. Jak znajdziemy scrap metal, to już będzie spoko. Schoolbag. Fajnie. O, co się tutaj... O, stary soczek zrespił. Co to mamy? Post. Nie wiem, czy coś tam znajdziemy, ale wiecie co? Przejdźmy się. Może coś tam będzie. Ja nie mogę, to jest już wkurzające. A, okej. Czy to jest? Nie, moldy. Już i tak mam wysoki poziom. Oho. Cloth. Pink shirt. Okej. A jeżeli mamy już takie pyszności, przenieśmy to tu, zrobimy craft, craft, equip. Chyba coś tu idzie. Miałem nadzieję, że w sumie, kurczę, znajdziemy tu jakiś scrap metal. Ale okazuje się, że no nie do końca. Zobaczmy tutaj. Co tu jest? Stara woda. Po co świeża? Można dać starą, niech piją, nie? A, przynajmniej żeby te tabletki były częstsze. Guns. Tam może coś będzie. Czy ty go ujeżdżasz? No serio? Jaki podwójny terkot. Oh, come on! Wiecie co? W ogóle zróbmy test. Czy zombiaki zbierają się w miejscu, w którym rzucimy ten cały Hemilite? To equip. Lecisz. Okej, tam sobie leży. Niech tam na razie zostanie. Co tu mamy? Kolejny sleeping bag. Mi pasuje. A tu? Nareszcie coś konkretnego. Mapa mapą, ale moglibyśmy w sumie rzeczywiście zamienić to z tym. O. Co my tu mamy? A, to mój kochany karabinek. No i jak ja mogłem cię nie poznać, stary. U, ciekawy magazynek.
Aha, tu jest NATO. Czyli nic tu nie zdziałam, okej. A, bierzemy to. I dalej, kurczę, musimy znaleźć scrap metal. Byliśmy tu? Tak, chyba tu wystartowaliśmy. Ale nie było nas w shopie. A w shopie, jak wiemy, możemy znaleźć... Oczywiście scrap metal, tak. No come on, serio. Serio, serio nie można tego znaleźć. Dzisiaj sobie troszeczkę pobiegamy. Equip. Czekoladka zawsze spoko. Mamy troszeczkę miejsca. Przynajmniej, żeby znaleźć butelkę, wiecie? To by się przydało. I tak sobie myślę... O, to się tak? Okej. Tak sobie właśnie myślę, że chyba napiję się tej strasznej wody. Uuu. Widzicie mnie? Nie, dobra, nie widzą latarki. Weźmiemy sobie tą straszną wodę. O. Okej, nic tu nie idzie. Wolę być na otwartej przestrzeni, jak ktoś będzie mnie gonić. Napijemy się jej. Ja wiem, to jest straszne i to jest złe, co robię, ale napijmy się jej. Equip. Ciekawe, ile nam radioaktywność podskoczy. A, troszeczkę mocno, ale na szczęście nie bardzo. W tym momencie powinno tu... Gdzie jest butelka? No, czy ja zjadłem butelkę? Serio? To nie powinno być tak, że to zostaje, czy coś? Come on. No. Nie, z tobą nie chcę gadać. Idź sobie. Ech, dobra. No czyli co? Czyli szukamy dalej, tak? Dobra, wiecie co wam powiem? Jeżeli nie znajdę za chwilę tego, to wy mi napiszcie. Ja to wyślę po prostu dzisiejszego wieczorku jeszcze. Ten filmik, ten materiał i powiedzcie mi, czy naprawdę mam szukać z wami takiego scrap metalku. Nie wiadomo ile czasu, o Colt. O, tu już byliśmy. O, siemka. Czy po prostu to pominąć, wiecie? I zacząć kręcić, jak już będzie coś fajnego. Duct tape, to się może przydać.
Travel pack, moldy corn, potato chips. Zawsze spoko. Przynajmniej nie zatruwają travel pack. Aha, i ktoś mi ostatnio, kurczę, uświadomił, że byłem troszeczkę w błędzie. I travel pack nie jest największy. Największy chyba był... Kurczę. <laughs> Muszę zerknąć w komentarz pod ostatnim filmem. Tam to było. Tak, było kilka ich większych i on miał pojemność na pewno 20 kg udźwig. Co do pojemności to teraz nie jestem na 100% pewien. Hej, wiecie co? To jest fajne, nie? Taki ładny zoomik i tak dalej. Ale co wy na to, że domontujemy sobie... A, bodajże tak? A. Zoom scope'a. Mamy miejsce w ekwipunku? Mamy. Uuu. To jest spoko. Hej, patrzcie. Wszystko fajnie widać w tej lunecie. Ui. <laughs> Taki celownik, że przynajmniej wiem, w co celuję dokładnie. Chociażbym powiedział, że to jest... O, teraz jest równo, a za to tu na boczku pokazuje, że no nie do końca. Aha. Luneta troszeczkę oszukuje. Czekam na cel. To sobie poczekam. Kurczę, tu nikogo nie ma. Dobra, zobaczmy może tak. Spoko. Jeżeli wezmę sobie to, to chyba będę w stanie naprawić samochody. Aha, dokładnie. Czyli co? Tam był samochodzik. Możemy sobie go w sumie wziąć. Tylko że teraz jest noc, teraz są zombiaki, teraz się boję to zrobić. Jak go odpalę, to prawdopodobnie cała okolica przyleci. Hej, cześć Szybek! Ładny samochód. Mogę cię ugryźć? Czy coś w tym stylu? Więc lepiej na razie poczekam z tym. I goddammit, czemu tu nie ma scrap metalu? To jest ta bereta? Mhm. Dobra, przynajmniej robi się ranek. Zombiaki wycięte w pień. <laughs> Jest już trochę nudno, ale w sumie to dobrze, przynajmniej nie muszę co chwilę się zatrzymywać. Nóż w wannie, chyba ktoś popełnił samobójstwo. Chociaż nie ma trupa. A nie, a no dobra, był. <laughs> Na pewno wyszedł. I ja go dobiłem. Zabijam trupy, tak jest. Logika z zabijaniem zombie w ogóle jest troszkę dziwna, ale wiecie, to jest takie moje małe, skromne zdanie. Tam chyba gdzieś mamy nasz śpiworek.
Wiecie co? A mam pewien pomysł. Ciekawe, czy się wam spodoba. Zrobimy coś takiego. Tam widzę kamień. Ja mam kilof, mam siekierkę. Nie mam tylko miejsca, żeby przechowywać rzeczy. Gdzie ja położyłem ten śpiwór? Śpiworku? Hello? Czy to ty? Tak, to mój śpiwór. Jej. Mamy tu kamienie, mamy tu drzewa. Nie mamy jedynie miejsca w ekwipunku. Tak, to jest nasz największy problem. Ale coś gdzieś możemy chyba zostawić. Mam to, mam to. Ej, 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 moment, moment, moment. Hej, patrzcie, chwilka. Bo ja tu zrobiłem pewną złą rzecz. Aha. Bierzemy tak, to odmontujemy, nie? Bierzemy jedynkę. Ja chcę z powrotem ten celowniczek. A jako że mamy tą zacną snajperkę, uje, to tutaj sobie wmontujemy skopa. I w ten oto sposób Szybek zdobył snajperkę. Wiecie, ona aż tak się bardzo tu nie przyda. Jakby nie było, <laughs> nie gram na graczy w tym momencie. No ale spoko. I tak się przyda na jakieś gorsze zombiaczki, na przykład na militarne, tak. To powinno je zdjąć od razu. Okej. W takim razie, skoro mam taki zacny celowniczek, tą broń jeszcze na pewno nie znajdę, to obok śpiworka sobie zostawimy bolts. Tak myślę, żeby to zostawić. Już wciąż się waham. Na pewno dobra. Okej. To wywalamy. To się już nam nie przyda. Przydałoby się w ogóle spodnie, bo nie mogę patrzeć na naszą gołą postać. Ach, okej. Teraz co? To by też można dropnąć. No to jest spoko, ale myślę, że latarka nam wystarczy. Zresztą rzadko kiedy korzystam z tego typu rzeczy. W ogóle teraz mi się przypomniała ta testowa wersja Rusta, tak. Tam się biega właśnie tak ubranym. Dostaje się bluzę i dostaje się... Nie wiem, coś jeszcze tam było. W każdym razie, no troszeczkę dziwna ta wersja Rusta. Na pewno podrasowana graficznie. Aha, muszę klikać, okej.
No są tam troszeczkę dziwne rzeczy w tej testowej. Czy coś w ogóle wypada? Chyba nie. Ale może coś z tego będzie. Bu! U! Uhu! Popsułem drzewo! Jej! Ale i tak nie umiem tu wejść. Spoko. To są patyki. Okej. Chodź tu, patyczku. Aha, dobra. Zobaczmy, co mamy. Mamy 4 patyki i 2 pniaki. Wciąż nie mamy gdzie tego schować, ale co tam? <laughs> Trudno, już takie coś mamy. Dobra, już wiem, jak to kopać. A przynajmniej jak to zbierać. Wiem, że kamienie kopie się w ten sam sposób, jak mniej więcej drzewa, tylko trzeba znaleźć głaz, o, który jest tam. I teraz się posłużymy tą zacną snajperką. Właśnie, tu jest kamień. I z tego kamienia dropną nam kamienie i możemy sobie zrobić z nich kamienie. Nie wiem, co to było. Kawałki czy jakoś tak. Nie wiem, jakoś się to przerabiało. Okej. W każdym razie, ja już tak. Co to? Aha, to jest ten celownik, to jest to, dobra. Ja z tym ekwipunkiem i z tym domem, tak, to będzie nasz piękny dom, tu. <laughs> Ja na razie z nim zostaję. Czekam na wasze wiadomości, na wasze komentarze w zasadzie, jak mam szukać tego scrap metalu i tak dalej. W sensie rzeczy na podstawy, żeby się rozbudować, czyli troszeczkę scrap metal, troszeczkę... Czego by tam jeszcze? Nie wiem, drewna, kamienia. Czy ja mam po prostu to, wiecie, przebijać podczas kręcenia? Bo chyba to by był nawet dobry pomysł, tak sobie myślę. Wiecie, kręcę, kopię, przewijam to albo przyspieszę materiał, coś tędy. Jakoś to będzie. Dobra, ja już nie przedłużam materiału, bo on już chyba troszeczkę długo trwa. Więc tylko mi powiedzcie, czy ten pomysł kręcenia, tak, czyli idę, kręcę, kręcę, kopię, przewijam to potem przed renderem, budujemy to już normalnie i coś w tym stylu. Także napiszcie, czy to jest według was dobry pomysł, czy proponujecie inne rozwiązanie. Ciekawe, co tam jest. Dobra, nieważne. Trzymajcie się i cześć. Dzięki za obejrzenie.